Witam, szanowne Państwo, w nowej serii filmików o kierowcy chwilowo zawodowym. Słuchajcie, miałem pewien dylemat, w jakiej konwencji kręcić te moje filmiki. No bo nie oszukujmy się, praca kierowcy ciężarówki jest dosyć monotonna i nudna. Natomiast doszedłem do wniosku, że w moich poprzednich filmikach zgromadziłem różne osoby jako moich widzów, jako moich fanów. Oprócz ludzi takich jak ja, czyli kierowców, czyli busiarzy, kierowców ciężarówek, są też ludzie zdrowi psychicznie, którzy nigdy w życiu nie siedzieli na przykład w ciężarówce. Więc postanowiłem oprócz takich zwykłych zdarzeń z trasy czy, czy z życia yy, codziennego yy, nakręcić jakieś ciekawostki, jak się obsługuje ciężarówkę, jak to wygląda, yy, jak się tym jeździ. Być może to Was zainteresuje, szczególnie mówię jak ludzi, którzy nigdy nie mieli do czynienia z takim dużym pojazdem. Zapraszam. Witam, szanowne Państwo. Jestem wieziony osobówką, jestem spakowany na swoją pierwszą trasę w nowej firmie. Nawet nie wiem, jaki model ciężarówki będzie. Nie wiem, jaki rodzaj zestawu. Wszystko się okaże na miejscu. Nie wiem, z kim będę jechał, bo jadę w podwójnej. Także będzie się działo. Zapraszam na film. I tak w ogóle to nie wziąłem kamery, nagram troszeczkę telefonem tylko. Yy, Także wybaczcie, że te pierwsze filmy będą totalnie chaotyczne. Nie będzie wiadomo, o co chodzi. Yy, Nagram tyle, ile się da. I wszystko jasne, szanowni Państwo. Mercedes Actros w konfiguracji tandem Jumbo, czyli prawie dziewiętnaście metrów długości. Jeżeli chodzi na przykład o zawracanie, to potrzebuje znacznie więcej miejsca niż ciągnik siodłowy z naczepą.
A R D Popnacht. Die Nachrichten.
Vier Uhr mit Christiane Maschechi. S P D-Fraktionschef Mützenich hat die geplanten Änderungen am Infektionsschutzgesetz verteidigt. Es handle sich dabei nicht um willkürliche Grundrechtseinschränkungen, sagte er. Im Gegenteil, in Zukunft müsse jede Einschränkung des gewohnten Lebens gut und klar begründet sein. In der Pandemie müssten tiefgreifende Entscheidungen zum Schutz der Bevölkerung schnell getroffen werden. Sie müssten aber auch rechtssicher sein. In den letzten Wochen hatten viele Gerichte die beschlossenen Maßnahmen gekippt, weil ihnen eine ausreichende Rechtsgrundlage gefehlt hat. Der innenpolitische Sprecher der Unionsfraktion im Bundestag Middelberg.
To są, szanowni Państwo, uroki transportu. Już chyba ze cztery godziny czekamy pod biurem i pizdiec. Możemy sobie dalej czekać.
Witam, szanowne państwo, o godzinie... Kurde, co mi się tu wyświetla? O godzinie drugiej dwadzieścia, drugiej dwadzieścia, drugiej dwadzieścia. W takich to oto okolicznościach przyrody. W takich to oto. W takich to oto. Jesteśmy na, na parkingu w Niemczech, yy, w okolicach chuj wie gdzie. Przepraszam. Yy, gdzieś w środkowych Niemczech. Wracamy z okolic Stuttgartu. Yy, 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 yy. Oczywiście nie ma miejsc, żeby zrobić normalną pauzę. Trzeba kwitnąć jak idiota w jakimś dziwnym miejscu. Dobra. Teraz ruszamy dalej. No, mobilki śpią. Gdzie kto może. Miejsc nie ma. Miejsc oczywiście na parkingach w Niemczech nie ma. Spadamy dalej. Kibelek odwiedzony, jedziemy. Witam. Jesteśmy już w Polsce. Wysłali nas na przegląd opon, serwis opon, inspekcję opon. Tu. Na samej granicy w Zgorzelcu. Na siódmą. A w pizdiec wszystko pozamykane. Prawdopodobnie czynne od ósmej. Weź tu teraz trać godzinę czasu. No, opony jeszcze przez godzinę zamknięte według Google'a. Więc się tankujemy. O, zatankowało się. Dobra, zestawik zatankowany. Jak ktoś nie wie, to ma prawie dziewiętnaście metrów. A siedzenie jest powyżej poziomu mojej głowy. Dla ludzi, którzy nie jeździli czymś takim. Pakujemy się. Trzeba kluczyki schować. A, od baku. siedemdziesiąt schodków do góry. I nawigacja mi zdechła. Nie chce się odpalić. Kurwa, nie wiem, co chodzi. Patrzcie, co się dzieje. Kurde, dopiero co zatankowałem, a wyświetla się rezerwa diesla. Ostrzeżenie. Jaka kurwa rezerwa diesla? Jest do pełna zatankowany. Porypało. Zobaczymy po odpaleniu. Coś się zmieniło? Nic się nie zmieniło. Biegi działają. Dziwne. O, zniknęło samo. Dziwne samochody. Słuchajcie, jest przymrozek. Gość pogina w krótkim rękawku i w krótkich spodenkach. Kurde, zapomniałem o jebanej maseczce, muszę wracać. Sezamie, otwórz się. Sezamie, zamknij się.
Dobra, wróciliśmy do serwisu opon. Na tej stacji, na której zawsze sprinterem parkowałem, nie, parkowałem, tankowałem. A tu jest serwis opon.
Skręć w prawo.
No to wyjechaliśmy z tego serwisu opon. Walimy teraz do drugiego punktu. Nie powiem wam gdzie. Nie wasza sprawa. Półtorej godzinki jazdy.
Po trzystu metrach skręć w prawo. Następnie pojedź drogą ekspresową.
Generalnie jadę teraz trasą, którą zawsze wracałem do domu z Holandii.
Skręć w prawo. Następnie pojedź drogą ekspresową.
Jak butelki lecą, co tu się dzieje? Bo zawsze sprinterem jechałem tu w nocy w tą stronę, a teraz jadę roburem w dzień. Mniej więcej tą samą trasą, prawie, prawie do domu, ale nie. Tempomacik, jazda. I tak to się powoli żyje za kółkiem. Ale tu ruch. Słuchajcie, co tu się dzieje.
Niestety robór ma tylko czterysta dwadzieścia koni. Jesteśmy zawali drogą, proszę Państwa. Jak ktoś przymula, nie ma siły, zanim się robi korek, to jestem ja. Głównie na niemieckich autostradach.
Ładnie trzeba wyprostować zestaw, żeby nie robić wiochy. Niczym kierowca osobówki. Tam jakieś kupy piachu leżą, kurde. O. I to by było na tyle. Dziękujemy za uwagę.